Mecz Szwajcaria-Polska. To jest mecz tak naprawdę bardzo ważny. Polska, która ma trzy punkty, jest na drugim miejscu w tabeli, gra ze Szwajcarią, która jest na ostatnim miejscu w tabeli, która ma jeden punkt. My po porażce z Albanią i zwycięstwie nad Niemcami gramy teraz o <coughs> naprawdę już o to, żeby mieć bezpieczną pozycję w grupie. Mecz Polska-Szwajcaria. Saint Gallen, zapraszam serdecznie. Saint Gallen. Saint Gallen, hala sto pięćdziesiąt kibiców na hali Saint Gallen. Gramy bardzo ważny mecz ze Szwajcarami o to, żeby być liderem grupy. Przypominam, że Niemcy grają w tym samym czasie z Albanią. Będzie magazyn, proszę Państwa, z meczów, czyli trzeciej kolejki. I już Albania niebezpiecznie Szczęsny ratuje nas. Jednak ta tama naszej reprezentacji jednak nas ratuje. Moder. Pierwszy mecz przegraliśmy cztery do jednego w Tiranie. Potem udało się wygrać z Niemcami u siebie dwa zero. Teraz szansa! Ach, le moje bramki Lewandowski. Wygraliśmy u siebie trzy do dwóch z Niemcami. Przegraliśmy cztery do jednego, a my praktycznie <coughs> gramy ze Szwajcarami o wyjście z grupy. Gramy dalszą część, była mała przerwa techniczna. Lewandowski. Mam nadzieję, że zagramy tutaj rozsądnie. Szwajcarzy bardzo się jakby mylą. Jest Jóźwiak jeden zero Polska. Prowadzimy Saint Gallen jeden do zera. Jóźwiak strzelcem bramki. Pięknie. Indywidualna akcja po ziemi. Szwajcarzy mają bardzo duże problemy, jeśli chodzi o atak pozycyjny, więc trzeba zmuszać ich do tego, zmuszać ich do tego ataku pozycyjnego, nie. Oni z, z kontr są bardzo dobrzy, z kontrataków jednak po atak pozycyjny to jest ich największa zmora. Nie, nie umiem atakować, bardzo się mylą. Kontratak Szwajcarów musieli próbować strzału z daleka, więc dobry blok.
Puchacza i ten. I teraz możemy, myślę, że spokojnie bronić. Może trenowali to, no nie wiem. Ale jak na razie to musimy bronić. Wtedy najprawdopodobniej no się nie uda Szwajcarii zdobyć bramki, jak będziemy się w taki sposób właśnie bronili przed atakami Szwajcarów. Teraz Mbabu! Zaskoczył nasz Szwajcar pochodzenia kameruńskiego. <coughs> Strzał z daleka. Spoza pola karnego. I to był atak pozycyjny niestety. Polska ma też problem z atakiem pozy- pozycyjnym i też kontrataki. Więc podobnie do nas. Musimy jednak to rozegrać. Lewandowski mógł. Ale jednak Omilen był lepszy i ten kontratak Szwajcarów i ten. Dobrze. Nie zdaliśmy się skontratakować Szwajcarom. Piłka nasza, piłka dla nas. Jednak odebrał piłkę Mbabu kontra, kontra Szwajcarów i ten. I już możemy się dobrze ustawić, na, spoko na spokojnie się ustawić i o tej pierwszej połowie się nie dać zaskoczyć Szwajcarom. Czerwonym krzyżom się nie dać zaskoczyć. Jakichś niepotrzebnych właśnie lukom w obronie. Uwaga, Lewandowski. My możemy jeszcze wyjść na prowadzenie w tej pierwszej połowie. Lewandowski! Dobitka. Trafia jednak w Mambu. Embolo, Mambabu. No i do przerwy mamy jeden do jednego. Nie daliśmy się zaskoczyć jednak. Musimy grać bardziej odważnie, jak chcemy tutaj wygrać, bo różnie bywa, możemy stracić bramkę. I to może nam wytrącić z równowagi, a my się nie możemy dać tutaj w tym meczu wytrącić z równowagi, musimy grać tutaj o zwycięstwo. Jak chcemy myśleć, myśleć o awansie na Euro. Druga połowa meczu Szwajcaria, Polska. Niestety tutaj po przerwie jeden do jednego. Wracamy tutaj, no statystyki nie są takie bardzo słabe mecze, jeśli chodzi o jakość w ataku, w, w, w ofensywie. Mam nadzieję, że te trzy minuty wykorzystamy jak najlepiej jak się da i wygramy ten mecz. <coughs> Musimy zdecydowanie szukać gry w środku, środkiem pola. To jest klucz do, do zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Saint Gallen, wracamy.
Mam nadzieję, że wzięli sobie to do, do serca, co powiedział im trener Piotr Mielcarczyk w szatni przed tą drugą częścią meczu. Podstawowym kluczem będzie gra w ofensywie i to troszeczkę trzeba bardziej podra-, podrasować obronę Szwajcarii, trochę dać się Szwajcarii otworzyć, żeby bardziej atakowali, żeby móc mógł i Szczęsny nam zratuje naprawdę, przez chwilkę naprawdę. Myślałem, że to padnie do bramki, ale jest na szczęście cały czas piłka dla Szwajcarów, od bramki zacznie Selimu, uwaga. Musimy się ba-, dać bardziej Szwajcarii otworzyć, żeby się bardziej otworzyła i wtedy kontrujemy na bramkę Szwajcarii. To będzie klucz <clears throat> do zwycięstwa tutaj oczywiście, że szwajcarscy kibice, słuchać doping szwajcarskich, szwajcarskich kibiców. Przypomnę, że jeszcze Albania dzisiaj zagra. Przypomnę, że Portugalia tutaj. Jest bardzo do-, dobra uwaga. Otworzyli się bardziej Szwajcarzy, już nie mają prawie zawodników. Cały czas jest jeden Szwajcar na połowie własnej, więc musimy się smob... Mamy piłkę. Musimy to ro-, rozegrać rozważnie, bo jakiś tu taki błąd może nas, nas, nas kosztować utratą bramki też na dwa do, na dwa do jednego, więc nie możemy dać się teraz oddać piłki Szwajcarom na własnej połowie, bo to może nas kos-, nas kosztować bramkę. Uwaga, szansa z, z daleka, jeszcze z Puchacz próbuje dobić, ale na szczęście. Niestety mamy pecha, przepraszam bardzo. Na szczęście Szwajcarów. Omlin, bramkarz F C Basel. Doświadczenie, jeśli chodzi o Volta Football. Szansa Embolo, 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 no niestety musimy się skoncentrować. Embolo, no jakie mamy teraz szczęście. Szwajcaria tutaj nie daje nam żyć i nas naciska. Jest czterdzieści pięć sekund do końca. Jak to się zakończy, zobaczymy. No shore. Już tutaj Szwajcarzy wiedzą, że tylko w taki sposób mogą nam gola strzelić właśnie jak teraz. Uwaga, i jest, mamy piłkę, mamy piłkę. Jakub Moder, Puchacz, ma tam partnera. Jak Puchacz prób-, się próbował samemu to wykończyć. Mógł podać do Lewandowskiego. Może wtedy by mógł tutaj ładnie to wykończyć. dziewiętnaście sekund. Szwajcaria ma piłkę, no musimy teraz wracać na własną połowę. Jest ten. <clears throat> Ostatnia piłka będzie należała do, dla Szwajcarów.
Faul, piłka na Polski. Ach, nie zdążył Jóźwiak. Mieliśmy piłkę meczową, mieliśmy jednak za mało czasu, jeden do jednego, tak się kończy ten mecz. My, mieliśmy też sporo szczęścia, ale też mogli, powinniśmy bardziej myśleć w ataku, widać po statystykach, że Szwajcaria bardziej przeważała, jednak też za sporym szczęściem naszej kadry. To nas, nie wiem, czy przybliża, czy oddala, bo Szwajcaria jest cały czas na ostatnim miejscu po tym meczu. Jest z dwoma punktami Szwajcaria, ale Polska zatem jak na razie ma drugie miejsce w tabeli. Szwajcaria ostatnie, a Albania i Niemcy, no zobaczymy, co się stanie w tym meczu. Najprawdopodobniej Niemcy będą, wygrają ten mecz. Chociaż wiemy, że potrafią łatać figle Albańczycy i wygrywać takie mecze jak z nami na przykład w pierwszym meczu. Ale chyba najprawdopodobniej będziemy na trzecim miejscu po tym meczu, po tej trzeciej kolejce. <clears throat> Najprawdopodobniej Niemcy wygrają i będą mieli sześć punktów, Albania będzie miała tych punktów cztery, a my chyba na trzecim miejscu będziemy musieli <clears throat> w rewanżu się postarać, jak chcemy. Absolutnie nie wchodzi w grę porażkę, bo to nas absolutnie już wyeliminowuje z, z awansu na Euro i raczej bo jak przegramy za Szwajcarią, to nie możemy już nie możemy już myśleć o awansie, ale jak wygramy, gramy, proszę Państwa, mecz z Niemcami, prawdopodobnie o awans. Więc musimy koniecznie wygrać mecz w Poznaniu za dwa tygodnie. Za trzy tygodnie musimy wygrać w Poznaniu swój mecz swój i jeszcze będzie magazyn trzeciej kolejki Volta Football, eliminacji Euro. <clears throat> Mam nadzieję, że jednak Niemcy tego meczu nie wygrają, zobaczymy. Chociaż to do odrobienia, nic jeszcze to nie przesądza ten wynik. Jeszcze da się tutaj wygrać. W rewanżu mam nadzieję, że się uda wygrać. <clears throat> I się uda wygrać mecz z Albanią, który da nam jednak ten awans do na Euro. A się żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Przypomnę, mamy miejsce. Przypomnę strzelców bramki. To jest Kevin Mabu i Kamil Jóźwiak. Mamy cztery punkty i trzecie miejsce w grupie. Drugie miejsce w grupie i drugie miejsce w grupie, ale najprawdopodobniej skoczymy na trzecim miejscu, bo jeszcze Niemcy grają mecz z Albanami. A się żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Miłej nocy.